Znaki zodiaku i ich największe koszmary. Baran boi się, że ktoś go złamie i pokaże, że nie jest taki mocny, jak udaje. Największy koszmar? Przegrać i wyglądać jak słabeusz. Byk boi się utraty stabilizacji, że nie będzie kasy, domu, bezpieczeństwa. Byk panicznie unika sytuacji, w których grunt usuwa mu się spod nóg. Bliźnięta. Boją się ciszy i stagnacji. Największy horror? Zostać z jedną kobietą, jednym pomysłem, jednym stylem życia i się w tym udusić. Rak boi się, że ktoś wyśmieje jego emocje. Rak to wrażliwiec, a najgorszy koszmar dla niego to być odrzuconym, gdy w końcu pokaże serce. Lew boi się bycia nikim. Że nikt nie zauważy, nie doceni, nie da mu braw. Największy koszmar lwa? Stracić status bohatera i zejść ze sceny niezauważony. Panna boi się, że popełni błąd i ktoś to zobaczy. Perfekcjonista z obsesją na punkcie kontroli. Jego horror to totalny chaos i kompromitacja. Waga boi się, że nie będzie kochana. Niby żyje dla relacji, ale koszmar to zostać samym i ciągle wahać się, kogo wybrać. Skorpion boi się zdrady i utraty kontroli. Największy koszmar? Zaufać i dostać nóż w plecy. Dlatego zawsze trzyma asy w rękawie. Strzelec boi się, że ktoś go uwięzi. Największy dramat? Nudne życie, kajdany związku. Koziorożec boi się porażki. Że cała charówka, plany i ambicje pójdą w piach. Największy horror? Być nikim, bez osiągnięć, bez nazwiska. Wodnik boi się, że straci swoją wyjątkowość. Największy koszmar? Wtopić się w tłum, być jednym z miliona. Wodnik panicznie unika bycia normalnym. Ryby boją się samotności w zimnym świecie. Największy horror? Że ich emocje i marzenia zostaną wyśmiane, a oni zostaną zostawieni sami z tym, że życie to tylko rachunki i podatki.